Żebyś się nie zakoblował.
On cię
Ok.
Ziomki, jest to oszuste, ziomek, jest to oszuste, ziomek.
Jak właśnie nagrywamy jest to oszuste.
No ja nagrywam.
A nie, jeszcze.
A ja to nagrywam.
Wrzucisz na YouTube?
No, będziesz na YouTube, Killer Max. Siema, siema, będziesz na YouTube.
Halo.
No.
No, jest oszuste. To jest pierwszy odcinek, jest to
Pozdrowienia dla oszustów.
Pozdrawiasz YouTube'a?
oszuste na cheatach.
Ja ty to wiesz, że to...
Pozdrowienia dla oszustów.
Jest to oszuste na cheatach. Pozdrów YouTube'a.
Pozdrawiam YouTube'a.
Ja tu zamknę, a tam pootwieram, bo i tak przeciąg.
Jest to oszuste na cheatach. Pierwszy odcinek.
No, no, no.
Proszę zejdź.
Dobra.
Ale już.
No,
Wiesz, dawaj, logaj, logaj, ziomek, logaj.
nie, Marcin, no.
Trudne.
On się zaraz wyloguje. Dawaj go. Siema.
No, siema.
Wylogował się.
Nie, nie wylegował się, ja go sklepałem.
Nie lognął.
Nie.
Tak, on lognął.
Dexter.pl zabił.
Babcia mu kazała lognąć.
Ale nie, zabił, widzisz?
No ale nawet jak się Ty też się przypadkowo wylogowałeś i zaliczyło mi killa.
Dobra.
Więc...
Czekaj.
A jemu bania padła, więc nie miał już szans. Też miał kapelitę.
To 22, 28 topka. Skoczyła nam o 20 topek.
No bo wyrzuciłeś go. Jeszcze sklepałeś.
Mhm.
Dobra, ziomki, to był taki szybciut.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Ja jeszcze puszczę. Halo, no jesteśmy po cięciu. Tak, Flix zdedał. Pozdrawiam YouTube'a, nie wiem, tam babcię mamkę, trzeba kończyć. Beka, mój frak. Tu macie moje staty. Gilda jest 28 w topce. Ja jestem Dexter.pl.
A to są moje staty, ziomki.
Z kanału
Jestem lepszy od Dextera.
Dexter TV. Ale masz 5 deadów, nie?
No ale co tam.
Czego dwa mam przez ciebie.
<laughs>
Ej, dawaj, taka jeszcze klepa na wizji.
Ale nie, ale ty nie, ale ty, ja nie. What?
O, nie.
Ej, dzięki za sety.
Są moje, zostaw!
<laughs> Dzięki za sety.
Oddaj mi je, Friksie.
Masz. Dam ci jeszcze te zorane Killer Maxa.
Bańka jest.
Ziomki. To było...
No i knoka, mam knoka i...
Ej, Enderman się u nas zrespił.
Zostaw mi go. Mój frag! Mój frag! Gdzie on jest? Mój kill! Gdzie on?
Mój był! A gdzie on się tepnął?
To był mój... Nie wiem, to był mój kill.
Mam dziwne te w uszach dźwięki. Czemu ja w ogóle mam muzykę w Minecrafta włączoną?
Dobra, to będziemy kończyć. No to był mój pierwszy odcinek na kanale, no znaczy nie, no nie pierwszy.
A to będzie mój siódmy czy szósty.
Killer Max, hashtag Marcin pozdrowił YouTube'a, czyli was.
A dlaczego? Aha, bo on ma na imię Marcin, zapomniałem.
No. Ten.
Serwer będzie w opisie, tak.
Nazwę kanału, znaczy no tak, nazwa serwera będzie w opisie. Serdecznie zapraszam, mam nadzieję, że admin zobaczył tego oszusta i reklamę serwera.
Ale wiesz, że jak ten zobaczy tego oszusta, to będzie wiedział, że masz cheaty.
No w sumie racja. No to jest to oszusta na cheatach 1. Będzie więcej takiego czegoś.
Ja mam już trzeciego oszusta. Czwartego.
Tak, link do jego kanału też będziecie mieli w opisie.
Czwartego, no. Czwartego. No.
Więc reszta filmiku.
On już kończy, bo jest friksem, ja jeszcze was oprowadzę po naszej gildii. Nie jest jeszcze tak bardzo rozbudowana, ale
Reszta będzie bez cheatów. Dobra. To trzymajcie się i cześć.
na górze będzie kuboid, tak? Tylko na razie jest zamurowane, żeby nikt nam nie wbił. Tu... O, ale lag miałem. Tutaj będzie woda, będzie się spadało na dół. Tam będą pokoje, ta będzie magazyn, tam będzie przepalarka, kobla, na stąd briki. A tam będzie miejsce na...
Murowane, żeby...
A nie, tam będzie ten, tam będą wszyscy członkowie gildii i ich obyczaje. Na przykład ja i Dexter bardziej budowniczy. Killer Max to taka nasza...
Siema, siema, będziesz na YouTube.
Okej, mam to nagrane.
Aha, dobra. A co to było siebie, jesteś na YouTube?
Ty to mówiłeś. Mam to nagrane.
Aha, nie poznałem swojego głosu, spoko. Jak coś, to my jesteśmy pełnoletni, nie?
Nie.
On ma 15 lat, jak kłamał Killer Maxowi, nie?
Mam dokładnie tam 12. Prawie.
No dobra, tutaj są na razie skromne.
A to jest moja...
Zrobimy jeszcze tutaj takie 4 beacony, takie mega epickie, takie proelo. Jak coś, to taki styl naszej gildii ja wymyśliłem, ale Dexter to wszystko wyrównał bardziej. Gdzie on jest takim naszym budowniczym, ja jestem bardziej takim podwyższającym, ja jestem założycielem, takim bardziej podwyższającym punkty.
No. A Dexter jest taki budowniczy i zastępca.
I no, Kasper, bądźmy szczerzy, jesteś Ezem.
No, 1700 rangu, a ty 1300.
Miał więcej, gdybyś mnie dwa razy nie zabił.
Jak ja cię nie zabijałem?
Nie
Aha, raz. Raz cię dzisiaj tylko zabiłem przypadkowo.
No, i raz przez ciebie zadałem.
No bo ci nie pomogłem, ale to... Dobra, jomy, to był odcinek, jest to oszuste, AK...
Akaci.
Co?
Jest to oszusta Akacity Dextera.
No. No, więc... Dobra, kiwam panara. Kiwam panara i ja się z wami żegnam.
Elo.